Szanowny Panie Komendancie, druhny i druhowie strażacy, Szanowni Państwo. Serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczystość wręczenia promes dla ochotniczych straży pożarnych na zakup sprzętu dla młodzieżowych drużyn pożarniczych. Ze względu na obowiązki wynikające z pełnienia mandatu posła do Parlamentu Europejskiego nie mogę być z Państwem osobiście. Korzystając więc z możliwości, jakie daje przekaz wideo, przesyłam pozdrowienia dla strażaków ochotników oraz gratulacje dla jednostek OSP, które otrzymają dziś symboliczne promesy na zakup sprzętu dla młodych adeptów pożarnictwa. Szanowni Państwo, wielowiekowe tradycje ochotniczego pożarnictwa w Polsce zasługują na najwyższe wyrazy uznania i wdzięczności. Ta wymagająca służba nie byłaby możliwa, gdyby nie ciągłość pokoleń. Dlatego cieszę się, że nie brakuje młodych ludzi, którzy poprzez młodzieżowe drużyny pożarnicze chcą przygotować się do strażackiej służby. Młodzi przyjaciele, dziękuję za Waszą ratowniczą pasję. Jestem przekonana, że działalność w młodzieżowych drużynach pożarniczych będzie okazją do rozwijania zainteresowań, zdobywania wiedzy i doskonalenia ratowniczych sprawności, a rządowe środki pomogą w realizacji tego celu. Wykorzystajcie proszę ten czas i możliwości jak najlepiej. Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. Serdecznie Państwa pozdrawiam. Jadwiga Wiśniewska, poseł do Parlamentu Europejskiego z województwa śląskiego.